Dzięki. Jesteś prosem. <laughs> Nie startuję. Ja na razie próbuję dać tam krzesło. I troszkę. Nie, zaczekaj, bo ja jeszcze muszę zbudować tu podbudowę. Żeby to mi się ten. Albo dobra, niech będzie. Ja wsiadam. Dawaj. Uuu! A dlaczego? Ej, nie wiem. Jak w łeb w łeb. Ja cię nie widzę. A, chłopie! Chłopie, wywaliłem się! I skoczyłem przypadkowo. Super. No wygrałem. Dobra. To znowu kupię niezwykłą. Wow, trawkę dostałem. Taką trawkę. Tutaj skaczę ci. Dobra. Patrz, to ta trawka, o której ci mówiłem. Patrz na tą trawkę. Nienawidzę tego. No, do potęgi Enter wreszcie dobrze.
Dobra. Ale przecież to się rozwali. Zostawiłem ci troszkę przeszkód. Jak? Dlaczego my tak jedziemy? Dziwnie. I wszystko nam się rozwala. Bartek! Oni mają jakąś kulę ochronną. Mają statek. Ej, gość prawie doszedł do... Jeden gość z gości prawie doszedł... Jeden z gości prawie doszedł do końca. A dlaczego pokazuje mi, że on nadal tam jest? Ej, on to na łatwiźnie zarabia na legendarny. Pewnie. No, sterowanie jest strasznie trudne, chłopie. Co ty robisz? Chłopie. Co ty żeś robisz? Co ty żeś robił? Chłopie. Co ty żeś robił? Chatę ścinał. O kurde, chłopie. Ty chatę ścinasz? Ty chyba chatę ścinasz, wiesz co? <laughs> Jesteśmy wariatami. Ty chatę rozwalasz. Ej, tamten gość, który właśnie był prawie na końcu, to on nas już wyprzedza. No, jeszcze nas tu nie było. No już jesteśmy na czerwonym, chłopie, zauważyłeś?
Dlaczego? Czyli teraz tylko tak możemy. A jeśli nie? I ja dostałam już bardzo dużo damage i po prostu zginąłem. Wow! Nie, nie widzę. Zaczekaj, bo otworzę rzadką skrzynkę. Skaczę ci. Za tobą jestem. A co to za guzik? Zaraz ci pokażę jaki. No dawaj. Ta rzadka skrzynka jest strasznie długa. Czyli epicka jest jeszcze dłuższa. Jeszcze to niezwykłą otworzę. Ona na szczęście jest krótka. Dobra, żagluj. Ja na twoją wsiadam. Ale dlaczego ty? Ja też chcę sterować. Jak nie zadziała? Czyli tylko ty możesz sterować? Menu. Zaczekaj, ja ci pokażę właśnie, o co mi chodzi, o ten guzik. Pewnie go masz. O! Proszę. No. Też nie wiem. Może go użyjesz. Jeszcze tutaj z boków masz.
No najlepiej, żebyś osłonił całą i żebyśmy mieli wreszcie jakieś osłonienie i żebyśmy doszli jak najdalej. Ej, ja jeszcze mogę jedną otworzyć zwykłą. Tylko zwykłą mogę. Jakiś stół. Może dodać ci troszkę mojego. Ej, po co użyłeś tego guzika? To ja czy ty? Kto użył tego guzika? Ja. A, który właśnie. A, już nieważne. Tego guzika, co ci pokazywałem, po prawie go użyłem, nie? Dobra, ja nic nie buduję. Dawaj. No właśnie, to ty szukasz tego krzesła i szukasz? A no właśnie, a twoje wiertło? Nie żartuj. Nie, znaczy nie startuj. Możesz już startować. Ty możesz kierować? Ej, co to za balony? Ej, co to za balony? I po co je? No nie wiem. No właśnie, walić. Co, dlaczego ludzie jeżdżą chyba ludzie chyba jeżdżą na, ludzie jeżdżą na skrzynkach. Rozumiesz? Ludzie jeżdżą na skrzynkach. <laughs> I rozjeżdżasz wszystko. Nie, nie wjeżdżaj w nich. Ja chcę już tam być na końcu. Zamknij się! A żeby ich rozwalić. Te skrzynie. A po co? No to po co wjechałeś w te skrzynie? Nie wjeżdżaj już w nie!
No i ja dlatego nie chcę, żebyś ich ten. Troszkę my, trochę oni. Do potęgi Enter już nas nie chronią. Ale co? No. Lecimy przodem. A teraz mam. Ej, ja chyba nie zauważyłem nigdy tych kałamarnic. Ej, dlaczego to były fale? Jak my to? No i znowu tak lecimy. A co te balony dawały? No. Nie, bo ja nie umiem. Wow! Dobra, zrobimy sobie sami. Ale wiesz, że ty możesz do mnie wsiąść? Dobra, i ja już tak nie wydaję na te skrzyni. Ja już buduję. Bo już będę. Ale gdzie? Ej, a ja jadę na nogach. Siema. Fu. <laughs> Zaczekaj, bo ja muszę też tam dojechać. Ostatni raz sobie przyjedziemy. Dobra. Ja sobie buduję łódkę. Ej, kurde, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem do potęgi Enter? Co ja żem zrobił? Już otworzyłeś? O, wreszcie. Ale co dostałeś? Oki. Ej, zejdź mi stąd. Dobra. Dobra. Ja zaraz kończę, tylko teraz muszę zrobić sobie osłonki. Ja teraz muszę osłony zrobić. Ja muszę tylko osłony zrobić. No czekaj, bo mnie znowu pośle na nogach. Pamiętasz, jak to było? Że mnie posłało na nogach, no i skończyło się, że spadłem, wiesz gdzie. Dobra. I ja se teraz dam tam fotelik. A już troszkę kończę.
To już będę kończyć. To już będzie ostatnia runda i wchodzę! Bo do potęgi Enter, jak się jadę. Nie! O kurna, nie! Zawróciłem się znowu. No kurde! Pamiętasz tę dzisiejszą lekcję o motorach? No. To ja po tych właśnie kamieniach jadę jak na motorze. <laughs> Naprawdę. Ła! Czekaj, to ostatni. Dobra, jestem na kolejnej. No, jesteś trochę jesteśmy w łeb w łeb. Ty jesteś na kolejnej, ale ja jestem prawie koło ciebie. Dobra. Straciłem całe swoje żyćko, bo ja muszę... Wiesz. Wiesz, co teraz jest. Żegnam się, widzowie, z wami i widzimy się w następnym odcinku. Pa!